Wraz z nadejściem lata wracają także koncerty w muzycznej altanie organizowane przez Centrum Kultury Muza w Lubinie. Najbliższy zaplanowano na pierwszą niedzielę lipca.
Od 14 lat realizujemy ten projekt. Bardzo się cieszymy, bo ma swoją wierną publiczność. Pierwszy koncert odbędzie się 7 lipca. Zaprosiliśmy na ten koncert Idę Tamarę Zagórską, lubińską sopranistkę oraz jej przyjaciół. Zaśpiewa najbardziej znane przeboje muzyki popularnej polskiej, ale też tego dnia o godzinie 15 będzie teatrzyk dla dzieci.
Przedstawienia dla dzieci będzie można zobaczyć w sumie 4 razy w czasie wakacyjnych koncertów. Będą się one odbywały zawsze o godzinie 15. Część muzyczną zaplanowano na 18 w każdą niedzielę.
Repertuar jest zróżnicowany. Będzie to od pieśni sopranowych, muzyki popularnej, przez rock, piosenkę turystyczną, a także szanty, bo takim z przytupem zakończymy sezon 25 sierpnia plenerem sztuk wszelakich i rękodzieła, a ponieważ świętujemy w tym roku 55. urodziny muzy, to będzie to wyjątkowy plener i wyjątkowe koncerty.
Wstęp na wszystkie koncerty w muzycznej altanie jest bezpłatny.